Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym odcinku chcę Państwu powiedzieć kilka słów o wzorach norweskich, aczkolwiek nie tylko tych, które kojarzą się z zimą i z Bożym Narodzeniem, ale również wyjść poza wzornictwo stricte świąteczne, pokazać Państwu ciekawe propozycje koców i poduszek, które są przykładem na to, jak umiejętnie Norwegowie potrafią zaadaptować tradycyjne wzory ludowe na potrzeby wnętrz nowoczesnych. Zapraszam do obejrzenia. Patrząc na ten pejzaż norweskiej wioski, można zauważyć, że wybija się z niego pewien szczególny zestaw kolorów, którym pokryta jest tradycyjna architektura drewnianych domostw. Dużo jest tutaj czerwieni, zieleni, ciemnoniebieskiego koloru oraz bieli. I takie też kolory widnieją na tradycyjnych norweskich wzorach. A co z kolei tworzy typowo norweski wzór? Jego typowymi motywami są symbole zimy i Bożego Narodzenia, czyli gwiazdki, choinki, czasami Święty Mikołaj i oczywiście renifery. A to czyni go nawet nie tyle sezonowym, co wręcz chwilowym. Niemniej jednak jest to wzór bardzo udany, sympatyczny, wielowariantowy, który jest ściśle powiązany z zimą i z okresem świąt. I jak dotąd nic nie powstało we wzornictwie świątecznym, co by przebiło wzory norweskie. Tekstylia domowe z tymi wzorami będą niezastąpione w stworzeniu w domu przytulnego klimatu świąt Bożego Narodzenia. Na tym jednak temat koców rodem z Norwegii się nie kończy. Norweskie sklepy internetowe oferują koce, poduszki, które nawiązują do tradycyjnego stroju ludowego o nazwie bunad. Wzory, choć tradycyjne, wyglądają nowocześnie. Nie są to kwietne hafty, których można by się spodziewać niejako w analogii do także naszego folkowego wzornictwa. Są to wzory geometryczne, zygzaki. Projektanci wybrali ze strojów ludowych takie akcenty, które są łatwe do zaadaptowania we wnętrzach nowoczesnych. I co warto podkreślić, produkcja tych tekstyliów odbywa się na miejscu w Norwegii. W ofercie norweskich sklepów znajdą Państwo bardzo różne połączenia kolorystyczne, a z nich rekomenduję Państwu zwłaszcza miękkie pastelowe kolory, które stymulują do wyciszenia i odpoczynku. Dziękuję Państwu za uwagę.